No tutaj awaria była bardzo poważna. Uszkodzenie uległ układ napędowy, przekładnia, ściślej mówiąc tutaj przeniesienie napędu na przednią oś, poleciały zęby, ponieważ w ciągniku zastosowano i tak samo tutaj przednia oś, zawieszenie przedniej osi, luzy, więc tutaj troszeczkę tych pieniążków trzeba w ten ciągnik było włożyć. Witam serdecznie wszystkich z warsztatu firmy Korbanek w Tarnowie Podgórnym. Mamy dzisiaj tutaj jakby ciąg dalszy naprawy ciągnika 4270. Troszeczkę zapomniany temat. Ciągnik dosyć długo już u nas tutaj stoi. No ale to wynikało to też z nadmiaru pracy. No właśnie nadmiaru, nigdy nie jest za dużo, ale dosyć dużo pilniejszych prac było. Natomiast ciągnik ten, który pierwotnie klient przyprowadził do naszego serwisu późną wiosną do naprawy. No po policzeniu kosztów klient zrezygnował z naprawy. No i zaproponował nam sprzedaż tego ciągnika, bo stwierdził, że jemu ten ciągnik właściwie to nie jest aż tak bardzo potrzebny. No i tutaj doszliśmy do porozumienia, że ok, to my ten ciągnik odkupimy, naprawimy go, no i będziemy go oferowali wtedy do sprzedaży już po naprawie. Ciągnik Massey Ferguson 4270. Ciągnik pochodzi tutaj z, jakby można powiedzieć, z rynku krajowego, czyli był sprzedany przez naszą firmę w 2003 roku bodajże. No i cały czas był u jednego użytkownika. Z rok produkcji 2002, więc gdzieś tam tutaj mówię, sprzedany był bodajże początek 2003 czy końcówka 2002 roku. No i u tego jednego użytkownika chodził przez, no liczmy, małe 18 lat. Ciągnik dorosły, można by powiedzieć, bo 18-letni. Natomiast no nie jest tutaj aż tak specjalnie, żeby no zmęczony. Jest troszeczkę zmęczony życiem, natomiast no tutaj awaria była bardzo poważna. Osoby, które zapomniały albo osoby, które nie wiedziały, nie oglądały wcześniejszych filmów, tam gdzieś z maja bodajże, to przypomnę, że uszkodzenie uległ układ napędowy, przekładnia, ściślej mówiąc tutaj przeniesienie napędu na przednią oś, poleciały zęby, ponieważ w ciągniku zastosowano nie do końca właściwe ogumienie przedniej osi. Rozmiar teoretycznie się zgadzał, natomiast były to opony wysokoprofilowe, zwykłe. Tutaj takie o, te koło tutaj jeszcze leży, oczywiście te opony będą wymienione. Widać, że opony praktycznie prawie że nowe, natomiast niedopasowany obwód toczenia koła spowodował bardzo poważne uszkodzenia w przekładni. No i tutaj przekładnia, układ hydrauliczny też oczywiście niestety padł, no to z innego jakby tam powodu.
I tak samo tutaj przednia oś, zawieszenie przedniej osi, luzy, więc tutaj troszeczkę tych pieniążków trzeba w ten ciągnik było włożyć. No i dlatego też klient zrezygnował. Przypomnę, co było robione. Układ napędowy, przekładnia, układ hydrauliczny. Tu widzimy pompa zewnętrzna, jest nowa zamontowana. Ta pompa od podnośnika tłoczkowa też jest nowa. Zobaczymy, gdzieś tutaj powinny leżeć. Tutaj leży ta stara pompa hydrauliki roboczej, zewnętrzna, natomiast pompa układu podnośnika, gdzie ją tutaj wyciepali, musiałbym teraz poszukać, no ale też jest zamontowana nowa. Pozostało nam jeszcze do zrobienia troszeczkę prac kosmetycznych, ale nie tylko, bo tutaj aktualnie usuwamy wyciek z wałka tylnego WOM-u. Widzimy ramę zaczepu, tutaj trzeba było odkręcić, nie? Też przy okazji, no i tutaj w tej chwili jest rozebrane, przygotowane do montażu nowych części. Robimy, o, tutaj mamy przystawkę, obudowę wyjścia na przedni napęd, to też było niestety musiało być nowe zamontowane. Teraz jeszcze tutaj luzy na zawieszenie przedniej osi zostały już usunięte. Zostało nam jeszcze do zrobienia usunięcie wycieków ze zwolnic przednich i z półosi tutaj wychodzących z wałów. No tu jest jeszcze taka, jeszcze doszła nam niespodzianka. Widzimy lekko, delikatnie, ale jednak zużyty bieżnie na krótkiej półosi, która wchodzi w przednią zwolnicę. No i teraz zamontowanie pierścienia uszczelniającego w takim stanie na taką ośkę, no niestety nie spowoduje, że wyciek, no na chwilę tego wycieku by nie było, ale po bardzo krótkim czasie niestety wyciek by się na pewno nam ujawnił, dlatego tutaj trzeba zastosować i jest na szczęście możliwość zastosowania takiego zestawu naprawczego tulejka. Cienka tulejka nałożona na ciepło praktycznie na tą półośkę, no i dalej pierścień uszczelniający, no i to dalej będzie jakby latało. Kolega tu przyszedł jeszcze też nie zweryfikować, czy dobrze mówię. Sprawdza tą półośkę. No i tą część niestety musieliśmy zamówić, bo jej nie było, więc tutaj będziemy mieli znowu pewnie jeden dzień postoju, no bo tyle nam zajdzie. Przy silniku w zasadzie nic więcej nie było robione. Sprawdzimy jeszcze teraz po składaniu silnik, sprawdzimy, jakie jest ciśnienie sprężania, gdyby tam był jakiś problem, ale nie sądzę, ponieważ no te silniki Perqinsa, akurat tutaj w tych modelach bardzo dobre silniki. Nie jest to silnik wyżyłowany bez turbodoładowania, czyli taki wolno ssący silniczek.
który naprawdę potrafi się odwdzięczyć dobrą, w miarę bezawaryjną pracą. Pompa rotacyjna, ale sterowana mechanicznie, więc też tutaj układ też bardzo jakby prosty i nie sprawiający większych problemów, a nawet gdyby coś tam się działo, to ewentualne koszty naprawy takiego układu wtryskowego są nieporównywalnie mniejsze niż na przykład w pompach sterowanych elektronicznie, czy na przykład w niektórych, bo mówię nie wszystkie, ale niektóre wersje układów paliwowych Common Railu, gdzie czasami nawet nie ma możliwości naprawiania wtryskiwaczy, ponieważ nie ma do nich części i trzeba wymieniać całe wtryskiwacze, a taki wtryskiwacz to jest rząd wielkości plus minus 1500, 2000, a czasami nawet i 3000, więc to wtedy można sobie łatwo policzyć, gdyby trzeba wymienić 6 wtryskiwaczy, chociażby po 1500, no to robi nam się 9000 zł za same wtryskiwacze, więc tutaj na pewno, gdyby był problem z układem wtryskowym, to koszt naprawy takiego prostego układu wtryskowego naprawdę będzie dużo niższy. Z rzeczy takich poprawiających troszeczkę wygląd ciągnika to oczywiście oblachowanie. Tutaj jest, tylne błotniki zostały już polakierowane, są zamontowane pola po malowaniu. Tutaj widzimy, leży maska silnika, też jest boki maski i góra polakierowane, także w efekcie końcowym, to możemy później jeszcze w jakimś tutaj filmie pokazać, efekt końcowy tego wyglądu ciągnika będzie na pewno dużo, dużo ładniejszy niż, jeżeli ktoś pamięta, wyglądało to na początku. Podwozie raczej malować nie będziemy, ponieważ no, tu zawsze potem jakaś domysły klientów, potencjalnych klientów, że coś tu ktoś próbował ukryć, zamaskować, więc raczej chyba zostawimy tak w tym stanie, jak jest, ale też ewentualnie tutaj przemyślimy, czy nie jakieś gdzieś tutaj, no wiadomo, w takich miejscach, gdzie tam jest byłaby korozja, to może troszeczkę podmalujemy. Wtedy wiadomo, wychodzą troszeczkę takie ciapki, łatki, ale przynajmniej widać, że jest to jakby prawie że oryginalny lakier. No tak jak zresztą na kabinie, to też zostanie nam wykonać takie drobne wyprawki tutaj w tych miejscach, gdzie jest ta rdza, natomiast resztę byśmy tu zostawili tak jak było. Ciągnik też jest wyposażony w ładowacz czołowy, hydramet, ładowacz akurat przez klienta no był kupiony, ale w zasadzie prawie że nieużywany. Także jeżeli chodzi o sam wysięgnik ładowacza, to tam nie jest to w zasadzie praktycznie nic zużyte.
I zostanie to zamontowane do tego ciągnika i będzie razem z tym ciągnikiem oferowane do sprzedaży w komplecie. No chyba że ktoś by nie chciał bardzo ładowacza, to zawsze można ładowacz teoretycznie zdemontować, ale myślę, że ładowacz zawsze się przyda w każdym gospodarstwie do różnych prac, czasami raz w roku, ale czasami też, ale warto go wtedy mieć zamontowanego. Niektórzy mogą powiedzieć, że no, jeżeli chodzi o ciągnik z ładowaczem, no to faktycznie jest mocno zużyty, a zwłaszcza przednia oś. Natomiast no tutaj, tak jak powiedziałem już przed chwileczką, że ten ładowacz na tym ciągniku nie był zbyt intensywnie eksploatowany, może kilkadziesiąt godzin przepracował w sumie summarum, więc tutaj jakby takiego zużycia nawet na tej osi nie było aż takiego dużego, a te no niewielkie luzy, ale to wynikające raczej z normalnej eksploatacji, zostały usunięte, nic nie trzeba było tutaj wyspawywać, napawywać. Wystarczyło wymienić tuleje, które normalnie się zużywają. Zresztą tutaj po felgach i obręczach kół przednich widać, że tutaj jakby specjalnie nie był tu aż tak bardzo obciążany, bo gdyby to faktycznie to dużo chodził w ładowaczu, a są tu felgi skręcane, chociaż do pracy z ładowaczem lepiej jak są felgi pełne, to te uszy pewno byłyby już dawno poobrywane. Tutaj natomiast śladów takich nie ma. Felgi zresztą też zostaną pomalowane, ponieważ no przednie może tak źle nie wyglądają, tylne wyglądają troszeczkę gorzej i to zostanie też tutaj oczyszczone, pomalowane, żeby wizerunkowo ciągnik był troszeczkę ładniejszy. Wiadomo, oczy kupują i lepiej jak to troszeczkę ładniej wygląda niż taki otryplały, odrapany, ośrupany. To wtedy łatwiej jakby tam klient kupić. A zresztą z drugiej strony to wtedy też, jeżeli klient przeprowadza ciągnik w dobrym, ładnym stanie technicznym, no to wizerunek właściwie, no wizerunkowo w stosunku do sąsiadów wygląda to znacznie lepiej, że no, kupił całkiem ładny ciągnik, a gdyby przyprowadził nawet w dobrym stanie technicznym, ale zniszczony, taki poodrapany, no to każdy by, o kurczę, kupił kawał złoma pewnie do remontu. A ten ciągnik naprawdę będzie przygotowany, wyremontowany do pracy i gotowy właściwie do pracy, także będzie można nim w zasadzie prosto z warsztatu jechać w pole i normalnie nim pracować. Tymczasem serdecznie dziękuję za uwagę i oczywiście zapraszam do oglądania naszych filmów, do subskrypcji kanału, no i do usłyszenia w następnym filmie.